Witam serdecznie wszystkich słuchaczy i Ciebie, Darku. Na swoim poczytnym blogu naturalnews.com Mike Adams pisze: dożyliśmy czasów, w których ludzie szanujący prawdę jako najwyższe dobro człowieka są uważani za heretyków. Każdy, kto przeciwstawia się nachalnej propagandzie mediów, które, jak wiemy, nie stoją po stronie ludzi pragnących żyć zgodnie z zasadami harmonijnego współistnienia, uważany jest za wroga lub oszołoma. W rzeczywistości rolą mediów głównego nurtu jest zamącanie wizji czytelników. Tymczasem prawdą jest to, iż ten świat kieruje się w stronę wszelkiego rodzaju konfliktów i kryzysu na niespotykaną dotąd skalę, mówi Mike Adams. Nieuchronnie zbliża się totalny upadek gospodarczy, który nastąpi dla wielu osób bez uprzedzenia. Można tylko współczuć tym, którzy nie są świadomi rzeczywistości, współczuć tym, którzy żyją w ignorancji, a których obsesją są filmy Hollywoodu i ploteczki o celebrytach, dodałabym tutaj celebrytach wątpliwej jakości, szczycących się zwykle rozmiarami biustu czy innych części ciała. Przykładów na to mamy aż nadto. Ludzi, dla których najważniejsze są moda i najnowsze trendy, gadżety i tym podobnie, a których nadchodzące wydarzenia bardzo zaskoczą. Nie zdają sobie bowiem oni sprawy z tego, jak blisko będą wówczas stanom bezradności, głodu i desperacji, ponieważ żyją w stworzonym z myślą o nich nierealnym świecie, nie rozwinęli umiejętności niezbędnych do przetrwania w świecie rzeczywistym. Mike Adams, którego blog gorąco polecam, zadeklarował rok 2015 rokiem samowystarczalności.
czyli rokiem, który ukaże, jak ważne stanie się poznanie sposobów na życie z dala od systemu, który zbliża się ku upadkowi. W tym roku dobrze byłoby nauczyć się sposobów życia na własny rachunek i zmienić styl życia na samowystarczalny. Gdybyśmy zapytali, ilu z nas potrafiłoby się wyżywić bez korzystania z supermarketów albo przeżyć dzień bez gier komputerowych czy telewizora albo laptopa, odpowiedź mogłaby być szokująca. Nie mówiąc już o tym, że większość młodych ludzi nie ma najmniejszego pojęcia o wytwarzaniu własnej żywności, na przykład w ogródkach przydomowych. Tak więc ktoś postarał się o to, abyśmy żyli w oderwaniu od natury i siebie wzajemnie. Wielu futurologów zapowiada wielkie zmiany w nadchodzących latach. Będą one dotyczyły struktur społecznych i rodzinnych, a także klimatycznych. Dojdzie najprawdopodobniej do upadku Unii Europejskiej, a co najmniej do rozłamu w jej obrębie. Istnieje też niebezpieczeństwo, iż zostanie ona wchłonięta przez większy twór w latach 2016-2017. Ponadto w 2017 roku ujawni się czwarta Rzesza, a Saturn może stać się drugim Słońcem. Także planety dotąd skute lodem staną się możliwe do zamieszkania. Wspomniałam przed chwilą o czwartej Rzeszy. Wielu ludzi nie ma pojęcia o jej istnieniu. Tymczasem czwarta Rzesza istnieje, a miejscem jej lokalizacji jest Antarktyda, o której wie się tak niewiele. Jest to bardzo tajemniczy kontynent skuty lodem, pod którym podobno kryją się liczne podziemne miasta i technologie. Antarktyda nie zawsze była pokryta lodem i w przeszłości posiadała umiarkowany klimat. Dla niektórych badaczy Antarktyda jest zatopioną Atlantydą. Aż do roku 1800 nikt nie postawił stopy na tym kontynencie. Hitler bardzo interesował się zarówno północnym, jak i południowym biegunem, gdzie istnieją wejścia do wnętrza Ziemi. Podobnie jak cała Ziemia, tak i Antarktyda posiada system jaskiń i podziemnych tuneli i przejść. Tam właśnie naziści zbudowali swe podziemne bazy, które stanowiły zabezpieczenia przed mrozem i surowymi warunkami terenu. Sekretne stowarzyszenia nazistowskie posiadały informacje o wejściach do wnętrza Ziemi nie tylko na Antarktydzie. Na YouTubie są filmiki ze zdjęciami satelitarnymi, które ukazują wejścia także na Islandii i w Tybecie, bowiem te kraje takie wejścia posiadają. Hitler był szczególnie zainteresowany artefaktami istot pozaziemskich, jak i pochodzących z Atlantydy, a znajdujących się zwłaszcza na Antarktydzie. W latach 1938-39 oficjalnie założona została przez nazistów baza wojskowa pod nazwą Nowa Szwabia, która miała być rajem z przeznaczeniem dla naczelnego wodza III Rzeszy Hitlera. Budowa tej bazy trwała do 1944 roku, czyli 6 lat, a do jej budowy wykorzystano materiały pochodzące z południowej Afryki, Argentyny i Chile, czyli z krajów, które leżały nie tak daleko od właśnie Antarktydy. Z założenia raj ten miał przypominać Berlin i miał nazywać się Nowy Berlin. Terytorium pod nazwą Ziemia Królowej Maud nazwano Nową Szwabią, pod którą znajduje się baza 211, a która istnieje do dzisiaj i Nowa Szwabia stała się domem IV Rzeszy. W 1944 roku widziano pociągi z Niemiec, Austrii, Polski czy Ukrainy oraz innych okupowanych krajów, wiozące blondwłose osoby z niebieskimi oczyma oraz ariańskimi cechami, które następnie statkami morskimi i łodziami podwodnymi przewieziono do Nowej Szwabii. Wypływały one z portu Bremerhaven w Niemczech. Wszyscy oni wyglądali bardzo podobnie, co nasunęło mi porównanie do jasnowłosej armii Arian z filmu Hobbit tego ostatniego. Bardzo charakterystyczna, karna, pedantyczna armia. To rzucało się bardzo w oczy w filmie. Tych osób nigdy potem już nie widziano. W 1947 roku miała miejsce tak zwana operacja High Jump pod przywództwem admirała Richarda Byrda. W telewizyjnym wywiadzie admirał Byrd stwierdził, iż jego ekspedycja ma charakter wojskowy. Z jakiego powodu tuż po zakończeniu II wojny światowej wysyłano tak dużą ekspedycję wojskową w kierunku Antarktydy? Istnieją dokumenty, które pokazują, iż była to nie jedyna ekspedycja aliantów, których ta pod przywództwem admirała Byrda zakończyła się pełną porażką. Zginęło wiele żołnierzy i wiele statków zatonęło w potyczce z nieznanym przeciwnikiem i za pomocą nieznanych latających obiektów poruszających się z olbrzymią szybkością i posługujących się broniami, które można by określić dzisiaj laserowymi. Admirał Byrd w swoim pamiętniku, który po jego śmierci opublikował jego wnuk, w ciekawy sposób opisał swoje spotkanie z przedstawicielami cywilizacji z wnętrza Ziemi, których poczynania ludzi bardzo zaniepokoiły. Chodziło tutaj o wybuch bomby atomowej w Hiroshimie i Nagasaki.
Za pośrednictwem admirała Byrda zostało przekazane posłanie do rządów Stanów Zjednoczonych. Nie zostało podane do publicznej wiadomości. Nie wiem, na ile prawdą jest to, iż po powrocie z wyprawy admirał Byrd upublicznił jednak swój pamiętnik, który przez pewien czas był podręcznikiem w szkołach amerykańskich w niektórych stanach, ale został wycofany, a admirał Byrd zobowiązany do milczenia. Admirała Byrda bardzo zaskoczyło spotkanie z inną cywilizacją, a także niewiarygodne krajobrazy, jakie ukazały się jego oczom podczas lotu. Zobaczył jeziora, tropikalną roślinność, zatoki na Antarktydzie, o której wiemy, iż panują na niej wieczne śniegi i bardzo, bardzo niskie temperatury. Opisy Byrda wydawały mi się tak fantastyczne i fascynujące, iż postaram się na ten temat powiedzieć więcej w kolejnych audycjach. Faktyczną misją admirała Byrda było zniszczenie nazistowskiej bazy 211, w której, nawiasem mówiąc, zgromadzone zostały bezcenne zbiory książek z Biblioteki Aleksandryjskiej czy innych, np. egipskich, które podarował im Watykan. Nie wiem, na ile w tym prawdy. W ramach swej działalności poszukiwawczej naziści pozyskali starożytną wiedzę i technologię hiperborejską. Hiperborejczycy byli prawdziwymi Słowiano-Arianami, ale ich kultura nie miała nic wspólnego ze stereotypem blond włosy plus niebieskie oczy. Pośród nich było wiele osób o brązowych włosach czy ciemnych oczach. Czwarta Rzesza skupia potomków trzeciej Rzeszy, którzy uciekli z Europy przed zakończeniem II wojny światowej i zbudowali nowe społeczeństwo w Nowej Szwabii na Antarktydzie. Są to przedstawiciele tzw. imperialnych Niemiec. Naziści w istocie to wytwór iluminatów i przez nich finansowany, który na pewnym etapie znalazł się pod wpływami aldebarańskimi, co spowodowało zmianę w układach między sojusznikami. Myślę tutaj o aliantach. Alianci przejęli kryminalistów nazistowskich wraz z naukowcami, w tym von Braun czy Oppenheimer i wielu innych, którzy zaczęli dla nich pracować. Rosjanie natomiast, Sowieci. Trzeba tutaj rozróżnić. Sowieci. Dostęp do baz w zachodnich częściach ziem odzyskanych. Reszta natomiast uciekła na Antarktydę. Obecnie Czwarta Rzesza jest solą w oku iluminatów, tym bardziej, iż istnieje podejrzenie, że jest ona w jakimś związku z istotami z pasa Kuipera. Istoty z pasa Kuipera nie stoją po stronie iluminatów, a Czwarta Rzesza ma własną agendę i swoje plany utworzenia nowego porządku świata bez iluminatów i reptyliańskich wpływów. I choć niewiele wiadomo o sytuacji w pasie Kuipera, który stanowi rodzaj pewnego ogrodzenia otaczającego nasz system słoneczny, I jest taką kryjówką, której nie widać z powodu gruzów, między innymi pozostałościach po Maldeku wokół systemu solarnego. W wielu filmach science fiction w ostatnich latach porusza się tematykę inwazji obcych na Ziemię i wyprach celem eksploracji kosmosu. Wszystko też wskazuje na to, iż agendę z pasa Kuipera, podobno agendą istot z pasa Kuipera, podobno w większości insektoidalnych, jest usunięcie iluminatów z tej planety, naszej planety Ziemi. Gdyby chcieli ich zniszczyć, to w ciągu sekund byliby w stanie to zrobić wraz z całą Ziemią, która jest między innymi im do czegoś potrzebna, jak mówi Stuart Swierdłow. Słyszeliśmy o tym, że CERN był kilkakrotnie wyłączany, sabotowany. Działo się tak na skutek sabotażu istot z pasa Kuipera. Pod CERN, pod wodą jeziora Genewskiego, istnieje sieć tuneli prowadzących do różnych części Europy, a także tunele wiodące wyłącznie do Francji. Nad Genewą dochodzi do częstych obserwacji UFO. Kosmos i Ziemia kryją wiele tajemnic, trzeba przyznać. Wracając do istot z pasa Kuipera, niewiele jest o nich wiadomo i o tym, co się tam faktycznie dzieje. Jak już wspominałam, każdy rodzaj komunikacji z nimi jest całkowicie blokowany przez nich samych. Podobno szykują się oni do prawdziwej inwazji na Ziemię przeciw iluminatom, rzekomo w okolicach lat 2017-18. A po czym poznamy, jeśli faktycznie do niej dojdzie, prawdziwą inwazję. Po tym, iż znikną przywódcy polityczni krajów, którzy ukryją się w pobudowanych przez siebie schronach, podziemnych bazach wojskowych, a te bazy to są całe miasta pobudowane z pieniędzy podatników wielu krajów oraz pieniędzy pochodzących z narkotrafficking, czyli handlu narkotykami, i CIA na tym polu jest bardzo aktywna. Zainscenizowana od dłuższego już czasu aktywnie zapowiadana inwazja obcych będzie związana z ogłoszeniem przez rządy powtórnego przyjścia Mesjasza oraz zaprezentowanie nowej religii światowej i zbawców ludzkości, reptylian. Istnieją dokumenty, w których sami Niemcy przyznali, iż są wspierani przez istoty pozaziemskie z systemu gwiezdnego Aldebaran. Są to potomkowie uciekinierów z Lyry, czyli kolebki ludzkości, którzy bardzo się rozwinęli technologicznie. Są oni powściągliwi w okazywaniu emocji, bardzo inteligentni, o naukowym podejściu do wszystkiego. Mają bardzo militarne postawy i trzymają się z daleka od innych cywilizacji. Przez ostatnie 2000 lat energetycznie wpływali na germańskie plemiona i za pomocą telepatycznych przekazów Jak wiemy, telepatyczne przekazy są standardem dla obcych ras, promowali sentymenty narodowe Niemców. Aldebaranie mieli też wpływ na narody skandynawskie i wikingów, których także cechowały agresywne i militarne postawy. Aldebaranie są bardzo podobni do ludzi. Prawie nie można ich odróżnić od ludzi. Może po braku emocji. Mają swoje bazy w Austrii, Bawarii, Szwajcarii, Islandii i na Grenlandii, która jest pozostałością po Hiperborei według wielu uczonych. Wiele można się także dowiedzieć o nich z książek Jana Holeja, czyli Van Helsinga, który pisał o ich planach w stosunku do Czwartej Rzeszy. Książka Van Helsinga Secret Societies of 20th Century, dwa tomy, znalazły się na liście zakazanych książek w Niemczech. Podobnie stało się z książkami Billy Meiera, który napisał książkę Talmud Immanuela, za co wielokrotnie grożono mu śmiercią. Bazy na Antarktydzie należą zarówno do Czwartej Rzeszy, jak i istot obcych. Istoty zwane Haunebu chciały odbudować nowe cesarstwo lyriańskie na Ziemi i wyrugować reptyliańskie wpływy na naszej planecie. Na pewno niektórzy z Was słyszeli o obecności tak zwanych Nordyków podczas porwań ludzi przez szaraków. Nordycy są to istoty wysokiego wzrostu, o niebieskich oczach i blond włosach. Są oni podobno genetycznym wytworem nazistów i nazywa się ich tak zwanymi Superman, udoskonalonych przez Haunebu. Zarówno Haunebu, jak i ich wytwór, Nordycy, sprzymierzyli się z grupami anty-NWO i antyreptyliańskimi. Oni chcą własnego nowego porządku świata. Istnieje związek pomiędzy istotami Haunebu i istotami z innych systemów gwiezdnych. Od ponad 20 lat większość UFO, niezidentyfikowanych obiektów latających, pochodzi z Ziemi. W posiadaniu niektórych głównych rządów na Ziemi są technologie wyprzedzające znane nam o ponad 200 lat. Haunebu są w kontakcie z cywilizacjami z wnętrza Ziemi. Nawiasem, zmiany biegunów magnetycznych Ziemi zachodzą periodycznie, natomiast zmiana osi Ziemi nie odbywa się samoistnie, lecz pod wpływem zewnętrznych sił, np. uderzenia asteroidy. To stało się z Uranem, dlatego jako jedyny Uran kręci się w kierunku z północy na południe.
Wracając do Antarktydy, jest to niezwykle mityczny, mistyczny kontynent. Nikt nie może udać się w głąb lądu poza kilkoma kilometrami. Nawet wiele funkcjonujących baz zostaje tam zamykanych bez podania przyczyn. Wielu ludzi posiada w sobie programy czwartej Rzeszy. Objawiają się one w pragnieniu udania się na Antarktydę. Te programy są aktywowane w obecnych czasach. Jeżeli ktoś odkrywa w sobie takie pragnienie, to znaczy, iż warto mu się przyjrzeć. Może to być oznaką programingu czwartej Rzeszy. Warto w tym miejscu zauważyć, iż wszyscy posiadamy w sobie pamięć komórkową. Jesteśmy niczym chip komputerowy. Każda komórka naszego ciała ma pamięć. Każda część ciała ma pamięć i wie, co jej się przydarza. Wiele poszkodowanych dusz, na przykład z Marsa na skutek wybuchów nuklearnych, nosi głęboko w sobie pamięć tych wydarzeń. Historia Ziemi zaczęła się na Marsie. Oprócz pamięci komórkowej posiadamy pamięć duszy oraz naszego DNA. A zatem pomimo, iż czarne siły za wszelką cenę próbują nas pozbawić prawa do samostanowienia o sobie i wytrzeć nam naszą pamięć siebie, mogą się bardzo zawieść. Nie uda im się tego tak naprawdę dokonać. Mogą przerwać nasz lot, ale każdy prawdziwy ptak podejmie go na nowo. Przepraszam tych, którzy tak długo czekali na tą audycję. Ma to związek z tym, że przebywałam w czasach zdrowotnych w ośrodku zbliżonym profilem do polskiego sanatorium. Znajduje się on w malowniczym miasteczku niższej Austrii, Bad Deutsch Altenburg, która była dawną osadą rzymskich żołnierzy. Było to takie przedmurze Cesarstwa Rzymskiego. I oni tam podobno stoczyli wojnę, bitwy z Sarmatami. Jak wiemy, Sarmaci to obecni Polacy. Przebywając tam, uznałam, że była to tak zwana przerwa na życie. Nie mieliśmy tam dostępu do internetu i przez te tygodnie, jakie tam spędziłam, bardzo wróciłam do siebie. Rzeczywiście, kiedy się kładłam o 10 spać wieczorem, rano byłam już o godzinie przed 5 zupełnie wyspana. No cudowna natura, cudowne krajobrazy, jakaś atmosfera jakby z innego wymiaru spowodowały, że wróciłam jakby do wnętrza siebie. Właśnie w takich okolicznościach, w otoczeniu natury i przyjaznych ludzi, bo nie było pośpiechu, mogliśmy myśleć o sobie. Mieliśmy dużo zajęć gimnastycznych, po prostu oddychaliśmy. Ja czułam wtedy, że wróciłam do siebie. Więc znów potwierdza się teza o tym, że ten system po prostu zabiera ludziom możliwość prawdziwego życia. Prawdziwym życiem to jest cieszenie się nim, to jest dzielenie się innymi, przyjaźnią, serdecznością. I to nie jest ciągły stres i zmuszanie ciała do nadmiernych wysiłków, którego tak naprawdę ciało w ogóle nie potrzebuje. Jeszcze raz polecam piękny film Green Beauty, Zielona Piękność, którą umieściłam na Google+. Dziękuję Państwu. Do usłyszenia.